To realizacja instalacji fotowoltaicznej, która jest częścią większego partnerskiego projektu. Dzięki temu e, zaopatrzymy i będzie to takie uzupełniające źródło prądu dla ponad dwustu pięćdziesięciu firm, które mają tutaj swoją siedzibę. E, To szczególnie ważne, przy, ponieważ większość z nich to branża właśnie I C T, e, branża biotechnologiczna, gdzie to z, z, ciągły dopływ, e, prądu jest dla nich szczególnie istotny z punktu widzenia ich funkcjonowania. Ta instalacja to ponad dwieście paneli fotowoltaicznych, e, które w tej chwili są montowane na dachu, e, o łącznej powierzchni, którą można przyrównać do boiska do koszykówki, e, a więc prawie pięćset metrów kwadratowych. E, Ta instalacja zasili, czy będzie w stanie wygenerować około stu kilowatopików energii, więc myślę, że, że na pewno będziemy ją wykorzystywać w ramach całego kompleksu. Kolejne takie proekologiczne działanie, element naszej strategii rozwoju. Pokazujemy też przez realizację tego projektu, że innowacje, postęp technologiczny może iść w parze z ekologią. Na przestrzeni ostatnich lat wdrożyliśmy szereg takich proekologicznych rozwiązań wśród, na terenie parku. Promujemy alternatywne dla samochodu środki transportu. Rozbudowaliśmy naszą infrastrukturę rowerową. W ostatnim czasie też na naszym terenie stanął, stanął ubraniomat, do którego można oddawać zużyte ubrania.